Dzień dobry. Piękny. I się trafił. Absolutnie cudowny koźlarz babka. Rewelacyjny. Pół żartem, pół serio można rzec, że pierwsze kroki stawiałem właśnie w lesie. Rodzice opowiadali mi, że jak byłem młodszy, miałem 5-6 lat, to często zabierali mnie na wieś właśnie tutaj do rodzinnych stron, do Żukowic Starych. I tutaj w kilkanaście osób z dziadkami, z wujkami, ciotkami szliśmy zawsze do lasu, zbieraliśmy grzyby, potem robiliśmy sobie ognisko i biesiadowaliśmy do samego rana. Natrafiliśmy teraz na taki bardzo ciekawy gatunek, jakim jest mleczaj dębowy. Może spróbuję go wykręcić. Jest to gatunek dość charakterystyczny, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, rośnie on właśnie pod dębami. Jest to grzyb jadalny, natomiast ludzie nie cenią za bardzo jego smaku. Z gołąbkami i mleczajami, które właśnie teraz trzymam w prawej dłoni, jest tak, że jeżeli przetniemy go i zacznie nam lecieć takie charakterystyczne mleczko, spróbujemy je i będzie ono pikantne, jakieś gorzkie, ostre, to generalnie taki mleczaj czy gołąbek jest niejadalny. Ten mleczko ma łagodne, smaczne, więc można go zabrać oczywiście do kosza i spokojnie skonsumować. Grzyby traktowałem tylko i wyłącznie jako fajne, ciekawe zajęcie, ale na pewno nie jako pasja. Przełom nadszedł, myślę, w 2016 roku, kiedy wraz z moim tatą pojechaliśmy do Ciężkowic. Chodziliśmy po lesie, poznałem sporo różnych gatunków, ciekawych, ładnych, a to patrzę, ojeju, jaki ładny fioletowy grzyb, jaki piękny zielony, tutaj coś. No i zechciałem poznawać nowe grzyby. Przyjechaliśmy do domu, od razu wszedłem na Facebooka, zacząłem dochodzić do różnego rodzaju grup, które właśnie specjalizują się w tematyce grzybowej. Kupiłem sobie swój pierwszy atlas, no i z dnia na dzień poszerzałem swoją wiedzę, starałem się poznawać coraz więcej gatunków. Z czasem, kiedy poznałem swojego takiego wspólnika, można powiedzieć, Michała, którego serdecznie pozdrawiam, to zaczęliśmy jeździć po całej Polsce, do województwa świętokrzyskiego, do różnych miejscowości w Małopolsce i właśnie zbieraliśmy grzyby, poznawaliśmy nowe gatunki, razem założyliśmy swoje strony na Facebooku. No i tak zwykłe zainteresowanie poszerzyło się do największej pasji, bez której w tej chwili nie wyobrażam sobie swojego życia. O kurczę, to będzie któryś z osłonek. Może być purpurowo-blaszkowy, no nie wiem, zostawimy gościa.
Sam spacer po lesie daje bardzo fajne poczucie spokoju. Takie coś po japońsku nazywa się shinrin-yoku. To jest sztuka wyciągania jakichś korzyści z lasu. Natomiast w samych grzybach na pewno ciekawe jest to, że jest ich mnóstwo i wiele z nich posiada swoje specyficzne, jakieś charakterystyczne cechy, które można w różne sposoby wykorzystywać. Ja bardzo lubię grzyby nadrzewne, które też zresztą chcę poznawać w jak największym stopniu, ponieważ one były kiedyś wykorzystywane w wielu naprawdę dziedzinach. To w lecznictwie, to gdzieś w jakimś przemyśle obuwniczym, nawet w naszej religii były wykorzystywane. No i myślę, że właśnie ta różnorodność spowoduje, że grzyby są arcyciekawe. Chodząc po lesie, bardzo często udaje mi się natrafić oprócz na jakieś ciekawe gatunki, to również na poroże czy parostki samca sarny. Teraz trzymam parostek, który był moim pierwszym porożem znalezionym w życiu. Znalazłem go właśnie w lesie, który jest w tej chwili przede mną. No radość niesamowita. Co prawda taki parostek nie jest może za drogi. Ja i tak wolę go sobie zostawić i dodać do swojej kolekcji, ale no, tak jak mówię, cieszy bardzo, ale to bardzo. Jak wchodzę do lasu, najczęściej właśnie chodzę samemu. Czasem jak słyszę jakieś odgłosy, szeleszczenie, jakieś tuptanie, to wiadomo, powoduje to, że troszeczkę mam niepokój. Natomiast generalnie taki spacer, zbieranie grzybów, poznawanie nowych gatunków, czasem robienie zdjęć powoduje, że jestem zrelaksowany, odprężony. W końcu robię to, co kocham. No myślę, że mógłbym uznać grzybobranie za taki sport narodowy. W ogóle nasza tutaj słowiańska kultura jest w dużym stopniu oparta na grzybach. To zajęcie towarzyszyło ludziom od setek lat. Skąd się wziął taki fenomen? Nie wydaje mi się, że może stąd, że właśnie las jest takim bardzo charyzmatycznym miejscem, a grzyby same w sobie są bardzo smaczne. To przepyszny, ale to absolutnie przepyszny borowik ceglastopory. Ten grzyb często jest mylony z różnego rodzaju trującymi gatunkami, jest brany za szatana, ale oczywiście błędnie. Krasnoborowik ceglastopory to grzyb jadalny. Posiada szereg charakterystycznych cech rozpoznawczych. Przede wszystkim może zaczniemy od trzonu, który na całej długości jest czerwony bądź też niebieski. Przede wszystkim na trzonie nie ma żadnej siatki, jest taka struktura kamyczkowata, taki drobny piaseczek, jakby kamyczki.
Jeżeli zaś chodzi o kapelusz, tutaj tego akurat nie widać, bo to jest bardzo młody owocnik. Hymenofor tego grzyba, jak sama nazwa wskazuje, jest ceglasty, taki mocno czerwony. Rarytas. Trafił się przepiękny koźlarz grabowy. No absolutnie przecudowny. Do koszyczka. Wydaje mi się, że grzyby są takimi cichymi superbohaterami. Spora część z nich jest odpowiedzialna za rozkład materii, przez to na przykład chodząc po ulicy czy po lesie nie walają nam się pod nogami sterty gałęzi czy martwych szczątek różnego rodzaju zwierząt. Dzięki nim przecież wymyślono sporo lekarstw, penicylina, myślę, że wszyscy słyszeli, jakieś różnego rodzaju drożdże są grzybami, więc grzyby mają naprawdę bardzo dużo zastosowań i też nie tylko są przydatne ludziom, ale oczywiście zwierzętom, które żywią się grzybami i dla wielu gatunków zwierząt to jest po prostu podstawowy pokarm. Trujących grzybów w Polsce jest dosłownie kilka gatunków. Jest muchomor zielonawy, muchomor jadowity, są jakieś strzępiaki, różnego rodzaju maślanki, które są trujące bądź niejadalne, natomiast znaczna większość grzybów w Polsce nadaje się do jedzenia. Te grzyby typu borowiki, koźlaki, jakieś różnego rodzaju maślaki czy podgrzybki, no po prostu mi nie smakują, nie lubię ich. Konsystencja mi nie odpowiada, smak mi nie pasuje. Stwierdziłem więc, że skoro tak bardzo lubię chodzić po lesie, to muszę znaleźć sobie kilka gatunków, które mogę z chęcią zbierać i potem ze smakiem jeść. Stąd też właśnie wzięła się w mojej diecie spora ilość muchomorów, jakichś różnych pieprzników trąbkowych, lakówek ametystowych, innych ciekawych grzybów. O, no rewelacja! To jest właśnie ten fioletowy grzybek, o którym mówiłem. Bardzo fajne znalezisko. Pierwsze moje w tym sezonie, jeszcze wcześniej nie spotkałem. Ten fioletowy dziwoląg, można by powiedzieć, że to jest jakiś twór zesłany do nas przez kosmitów, ale nie, spokojnie. Ten grzybek, którego właśnie w tej chwili wykręcam z ziemi, to w 100% jadalna i bardzo smaczna lakówka ametystowa. Ludzie opowiadają, że ten grzyb nie ma żadnego smaku, że jest tylko taką ozdobą, ale nie. Jest naprawdę smaczny zarówno z patelni, jak i w różnego rodzaju sosach. Ja jak go widzę, z chęcią go zawsze zabieram. Nie dość, że zdobi bardzo ładnie talerz, to jeszcze smakuje prześlicznie.
Skupiłem się od niedawna na kolekcjonowaniu różnego rodzaju gadżetów związanych z grzybami. Noszę teraz bluzy, jakieś breloki, skarpetki, kubki, poduszki, wszystko, co jest tylko z grzybami powiązane. Uwielbiam tą pasję. Gdyby nie ona, po prostu siedziałbym w domu, pewnie grałbym sobie na Xboxie albo wychodził na boisko i nie robiłbym nic więcej. A tak to mam jakieś zajęcie, które wiem, że uwielbiam. Mogę się zawsze uciec do lasu, jak jest mi źle i stąd też właśnie wzięła się moja zajawka na grzyby, że to jest coś, co uwielbiam.